Volkswagen Tiguan wyposażony jest wyłącznie w turbodoładowane jednostki napędowe. Benzynę pierwsza 4, 122, 150 km, druga 0, 170 i 200 km oraz olej napędowy drugi 0, 140 km. Silnik benzynowy pierwszy 4 był wielokrotnie nagradzany tytułem silnika roku. Silnik ten charakteryzuje się doskonałymi osiągami pod względem dynamiki, przyjaźności dla środowiska i wydajności. Ale właściciele mają wiele pytań dotyczących jego niezawodności. Ze względu na obciążenie wysoką temperaturą tłoki bardzo cierpią. W tym przypadku właściciele dzielą się na dwa typy: tych, którzy mieli ten problem w okresie gwarancyjnym, oraz tych, których tłoki wypaliły się po wygaśnięciu gwarancji i musieli dokonywać kosztownych napraw w własny koszt. W wersjach tego zespołu napędowego przed zmianą stylizacji stosowany jest napęd łańcucha rozrządu. Metalowy łańcuch i jego napinacz nie są znane ze swojej trwałości. Łańcuch może zacząć się rozciągać po 40 tysięcy kilometrów. Sygnałami o konieczności wymiany będą niestabilna prędkość, dzwonienie spod maski i dieslowski warkot silnika. Silnik drugi 0 niezależnie od mocy stwarza swoim właścicielom znacznie mniej problemów, ale uderza w kieszeń dużym zużyciem paliwa. W mieście do 15 litrów na 100. Do głównych problemów zalicza się rozciągnięcie łańcucha rozrządu, awarię napinacza łańcucha, zwiększone zużycie oleju oraz nieszczelności w układzie chłodzenia silnika. Jeśli chodzi o silniki diesla, tradycyjnie w samochodach europejskich producentów cierpią one na układ paliwowy wrażliwy na jakość oleju napędowego. Dlatego, aby uniknąć kosztownych napraw, należy tankować wyłącznie na sprawdzonych stacjach benzynowych. Większość diesli Volkswagen Tiguany wyposażona jest w filtr cząstek stałych DPF, który przy ciągłej eksploatacji samochodu w trybie miejskim szybko ulega zatkaniu. Często pojawiają się problemy z układem recyrkulacji gazu. Silniki diesla mogą być wyposażone w napęd za pomocą paska rozrządu lub napędu łańcuchowego. Zgodnie z przepisami pasek należy wymieniać co 90 tysięcy kilometrów, jednak wielu właścicieli zaleca robienie tego nieco wcześniej, co od 70 do 80 km. Warto również zauważyć, że konserwacja jest droższa w porównaniu do jednostek benzynowych. Lepiej odmówić zakupu samochodu sprowadzonego z Europy, ponieważ taki samochód będzie miał przebieg co najmniej 150 tysięcy kilometrów, co oznacza, że wkrótce będzie wymagał kosztownych napraw większości podzespołów. Volkswagen Tiguan był wyposażony w sześciobiegową skrzynię manualną lub automatyczną skrzynię biegów, a także zrobotyzowaną skrzynię biegów DSG. Wiele już powiedziano o niezawodności DSG, jeśli mówimy konkretnie o przykładzie tego samochodu, to według statystyk mechatronika i sprzęgło, przy ostrożnej obsłudze, trwają od 70 do 90 km, wówczas wymagane są drogie naprawy.
Automatyczna skrzynia biegów jest prawdopodobnie najbardziej niezawodna spośród prezentowanych przekładni. W niektórych egzemplarzach z biegiem czasu podczas zmiany biegów pojawiają się szarpnięcia lub wstrząsy. Problem ten rozwiązuje się poprzez flaszowanie jednostki sterującej. Mechanika również jest dość niezawodna, jedyne, co dodaje tutaj niedogodności, to niejasna zmiana biegów i wymiana sprzęgła co od 60 do 80 km. Napęd na wszystkie koła realizowany jest za pomocą sprzęgła Haldex 4. System ten sprawdził się w większości crossoverów, zarówno europejskich, jak i japońskich. Aby nie pozostać bez napędu na tylne koła, olej i filtr w sprzęgle należy wymieniać co 60 tysięcy km. Volkswagen Tiguan wyposażony jest w niezależne zawieszenie, z kolumną MacPhersona z przodu i wielowahaczowym z przodu. Tył. Zawieszenie crossovera w czasie normalnej eksploatacji nie powoduje żadnych reklamacji. W wielu samochodach po przejechaniu 100 tysięcy km łożysko zaburtowe wału napędowego ulega awarii. Jego wymiana jest dość kosztowna. Wymienia się je w komplecie z wałem napędowym, koszt wynosi około $300. Zimą nawet przy małym przebiegu, podczas jazdy po nierównych drogach słychać ciche blokowanie wahaczy przednich, jednak po rozgrzaniu piski ustępują. Najczęściej trzeba wymieniać rozpórki i tuleje stabilizatora co od 30 do 50 km. Bloki sprzedażowe, wsporniki i łożyska kół rzadko wytrzymują dłużej niż 70 tysięcy km, a amortyzatory i wahacze tylnego zawieszenia wytrzymują średnio 100 tysięcy km. Klocki hamulcowe przednie wytrzymują od 30 do 40 km, tarcze od 70 do 80 km, klocki tylne 60 tysięcy km, tarcze 1 000 000 km. Wnętrze Volkswagena Tiguana wykonane jest z materiałów wysokiej jakości, ze względu na to, że wszystkie plastik jest miękki, we wnętrzu są świerszcze, wielka rzadkość. Wszystkie wnęki i szuflady, których w kabinie jest całkiem sporo, wyłożone są miękkim materiałem. Najdroższy poziom wyposażenia posiada opcję wysokiej jakości skórzanej tapicerki. Twórcy pracowali także nad izolacją akustyczną, jest ona na bardzo dobrym poziomie. Wady obejmują słabą pracę pieca w niskich temperaturach, awarię sterownika wentylatora i możliwą awarię wspomagania kierownicy z powodu błędu oprogramowania. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu. Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.